Zdaję sobie sprawę, że Armenia i Azerbejdżan się nie lubią, ale chyba nie do tego stopnia, żeby oddzielać je aż tak daleko od siebie. A mowa oczywiście o kolejności startowej. Armenia rozpocznie drugi półfinał, a Azerbejdżan go zamknie i w ogóle zamknie etap półfinałowy. No i kto wie, kto wie, czy kolejny rok z rzędu państwo, które zamyka drugi półfinał, rozpocznie finał. Oczywiście, jeżeli do finału Azerbejdżan wejdzie. No i właśnie spójrzmy na tą kolejność startową, ale zanim jeszcze do tego przejdę, to oczywiście warto wspomnieć o nowych rewelacjach, które dochodzą do nas z Tel Awiwu. Oprócz tego, że scena jest już yy, prawie że skończona, jej budowa yy, trwa już kilka, kilka yy, dni, albo nawet i tygodni i niedługo na pewno zobaczymy efekt końcowy. Natomiast chyba najgorętsza informacja to taka, że Madonna podobno zgodziła się wystąpić w finale konkursu. Jeżeli ktoś mnie zapyta, co o tym sądzę, to odpowiem to tak, jak to było w przypadku Justina Timberlake'a w Sztokholmie, czyli nadal interesuje mnie konkurs. A i jeszcze ważna informacja jest taka, a może w ogóle ja czekam na to chyba najbardziej póki co, nawet bardziej niż na Madonnę. W sumie na Madonnę nie czekam, ale pomijając, dla mnie ciekawszym faktem jest Interval Act, który ma się pojawić chyba w finale. To tak zwany Switch Song, czyli uczestnicy yy, byłych edycji konkursu będą śpiewali swoje piosenki nawzajem. Na przykład Eleni Foureira zaśpiewa Werkę Serduszkę, a Werka Serduszka zaśpiewa Nettę, więc to będzie na pewno hitem. Mam nadzieję, że tego nie spieprzą. A zobaczmy, czy nie spieprzyli kolejności startowej w drugim półfinale. Oczywiście w tym odcinku także będę punktować swoje, jakby to powiedzieć, swoje typowania, ponieważ tak, tak samo jak wzorem pierwszego półfinału, tutaj również wcześniej, już z miesiąc temu ułożyłem sobie taką swoją kolejność startową. Zobaczymy, czy udało mi się cokolwiek trafić. Jeżeli kraj, który wskazałem, jest pozycję wyżej lub niżej o jedną, to daję jeden punkt, a jeżeli trafiłem w, po prostu w punkt, no to dostaję punktów dwa. Tak wiem, brzmi to jak zawsze niezrozumiale, także zacznijmy, przejdźmy do meritum sprawy. I a właśnie jak mówiłem, Armenia rozpocznie półfinał. I trochę się zdziwiłem, nie wstawiałem na Armenię w tym wypadku. I jestem coraz mocniej przekonany do tej piosenki. I bardzo podoba mi się punkt kulminacyjny i na niego liczę najbardziej. Jeżeli go spieprzysz, Srbuk, to zostaniesz borsukiem. Przekształcę cię. Także bój się.
Nazwij piosenkę dwadzieścia dwa i wystąp jako druga. Dwójki się jej i mają. No ja Irlandii też nie trafiłem, aczkolwiek Armenię po Irlandii jakoś tak e, automatycznie wystawiłem. To tej piosenki się bardzo przekonałem i bardzo mi się wkręciła. I bardzo życzę jej finału. Mołdawia, byłem blisko. I ktoś musi być ostatni, prawda? Myślę, że ta piosenka ani nie, nie ma niekorzystnej pozycji, ani, ani korzystnej. Jest taka po prostu średnia, tak samo jak, jak ta piosenka. Dirty Dancing! Szwajcaria też byłem blisko. Wielu stawiało, że Szwajcaria jednak otworzy, ale no, jednego z faworytów ciężko byłoby dawać na początek. No, Szwajcaria musiałaby się mocno postarać, żeby nie wejść do finału w tym roku, tak mi się wydaje. To jest po prostu likeable. Łotwa. Stawiałem, że Łotwa będzie jako druga takim typowym yy, punktem widzenia ostatnich lat, czyli mm, ballada na drugie, a to jest taka mocna ballada, taka mocna przez yy, wzgląd na słowo za mocna. W sensie nudna. Rumunia. Ja stawiam, że Rumunia otworzy. I, i nie otworzy. I to jest kolejna piosenka, której się mocno przekonałem i życzę jej finału. Także Rumunio do boju. I myślę, że ma dobrą pozycję, szczególnie, że występuje po bardzo nudnej Łotwie. Ale obawiam się trochę o występ, bo jak będzie podobny do perfekcji, to może być zbyt, wiecie. Dania. Tego dania jeść nie będę. Do tego jest mi bardzo... Po prostu po tym daniu robi mi się źle, jest mdłe, jest po prostu sorry. No, Dania w tym roku mnie absolutnie nie interesuje. Ja pomijam automatycznie ten kraj jakoś i nie widzę tego w finale. Moje murzynki! Woo! Kocham je. To jest ósma pozycja, czyli byłem blisko. Tak? Bo mi się już popieprzyło. <laughs> Czy ja muszę mówić, czy Szwecja wejdzie, czy nie wejdzie? No chyba wszyscy to wiemy. Szwecja mogłaby występować pierwsza, ostatnia. No raz się nie udało, więc wszystko jest możliwe, ale no myślę, że chyba w tym roku nie powtórzy yy, sukcesu Anny Bergendahl. Austria, też byłem blisko. I to jest piosenka, która bardzo we mnie urosła. I ten niepokój stworzony w tej piosence bardzo mi odpowiada. Ja, je sobie, ja sobie zdaję idealnie sprawę, że szanse tutaj są, ale bardzo małe. Ale będę w niebo wzięty, jeżeli wejdzie Austria. Roko, roko, koko spoko. Nie. W dalszym ciągu jedna z mocniej irytujących piosenek, do dziś nie wysłuchałem jej więcej niż raz. I nie wiem, co mnie podkusiło, że, żeby dać ją aż na siedemnastą przedostatnią pozycję.
Mm. No, he- Heroj nie. Może was zdziwię, może nie, ale to jest obecnie mój numer jeden. Jestem jak kameleon, zmieniam swoje zdanie, prawda? I jeżeli Malta spieprzy to, tak jak to zrobili mi w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie też kibicowałem studyjnie Malcie, to po prostu ukatru, uka, u, zabiję ich. Litwa. To mógłby być taki surprise qualifier, ale nie. Ta piosenka dla mnie niczego nie niesie, no sorry. Ale facet dobrze śpiewa, więc może się obroni. Russia! Czy trzynastka będzie pechowa? No ja nie będę scream na widok tej piosenki. Słysząc ten utwór, po prostu. Czy to jest dobra pozycja? Po Litwie być może tak, ale uważam, że... No w sumie nawet się zastanawiam, co podkusiło, żeby dać Albanię potem. I to trafiłem akurat, więc są dwa punkty. I... Problem jest taki, że są dwie bardzo potężne piosenki i one są po sobie. I któraś z tych piosenek na pewno nie skorzysta na tym układzie. I biorąc pod uwagę to, że Rosja ma bardzo mocne parcie, to właśnie Albania może tutaj stracić. Norwegia. Norwegię chciałem, żeby zamknęła półfinał. Jest trochę inaczej, ale ma też bardzo dobrą pozycję, bo wśród ballad się po prostu wyróżni, po prostu ludzie się obudzą na nim, na nich. Ale obawiam się o Łysego. Jak to zostanie odebrane. Holandia, the Netherlands, czyli still number one in the bookies. <clears throat> Jakby nie dziwi mnie ta pozycja startowa, że jest bliżej końca. Ale czy jest jakaś bardzo korzystna? Ani, ani tak, ani nie. Kolejna potężna piosenka. To jest też piosenka, której nie wysłuchałem więcej niż raz. I nie ciągnie mnie do tej piosenki. To też może być surprise qualifier. Ale obawiam się, bo to jest Macedonia i oni mogą spieprzyć wszystko na scenie. I Azerbejdżan, który uwielbiam. I cieszę się, że zamyka. I tylko czekać na dobry występ na e, żywo pana Chingisa, bo on tam daje jakieś próbki, ale na akustycznie to ja dobrze mogę brzmieć. Nie, nie brzmię.
No dobrze, nie udało mi się znowu zbyt wiele trafić, ale jest więcej niż w pierwszym półfinale. Tym razem udało mi się aż sześć punktów zdobyć. Co sądzę o tej kolejności? Według mnie najmniej korzystnie wypadają tutaj niestety piosenki, które i tak nie są yy, mocno lubiane. Czyli Łotwa, Dania, niestety Austria, niestety dla mnie, bo bardzo lubię ten utwór, Chorwacja i myślę, że mimo wszystko Albania ma też słabą pozycję startową, bo trafiła w taki najgorszy punkt między hypowaną Rosją, która na pewno zrobi na scenie coś, że nam pójdzie w pięty, a Norwegią, którą wszyscy lubimy, znaczy może nie wszyscy, ale jest lubiana, jest skoczna, jest takim oderwaniem od dwóch, w sumie nawet trzech, czterech, pięciu, co? Pięć ballad jest pod rząd? Czekajcie, bo ja aż zgłupiałem, bo mam tu wypisaną swoją kolejność i teraz tak patrzę. Litwa, a nie, Malta jeszcze jest po drodze, tak? Tak, Malta chyba się wtrąca gdzieś. Nieważne. Ważne jest to, że tych ballad jest się tam w tej drugiej połowie strasznie namnożyło i właśnie Malta, Norwegia są tutaj takimi państwami, które mocno mogą zyskać na tym, jeżeli oczywiście nie spieprzą, tak samo Azerbejdżan. Więc uważam, że najlepszą pozycję ma mimo wszystko Norwegia, mimo wszystko Azerbejdżan. Myślę, że dla Armenii to ta pierwsza startowa pozycja też nie jest taka najgorsza i, i to będzie mocne rozpoczęcie. Szwajcaria ma dobrą pozycję na pewno, bo ma po sobie nudną Maltę. Rumunia ma też moim zdaniem dobrą pozycję, bo trafiła też między dwie takie mech i nach. I to jest też, myślę, spoko. I to chyba na tyle. Wydaje mi się, że ta kolejność jest, jest, było, znaczy jest, było trudniej ułożyć, ze względu na to, że w drugiej połowie naprawdę dużo potężnych utworów się trafiło, a mało takich skocznych, ale wydaje mi się, że z Rosją i Albanią po sobie to po prostu pan Bjorkman przesadził. I to tak grubą kreską. No dobrze, to teraz jeszcze czas, myślę, wskazać moich faworytów. Kogo ja, kogo ja, właśnie, to mocno trzeba podkreślić trzema liniami, kogo ja bym widział w finale na dzień, na dzień siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy nagrywam. I są to, pozwólcie, że się poposiłkuję tutaj moją listą i oczywiście w zupełnie nieprzypadkowej kolejności to będzie tak, to będzie Rumunia. Może wielu, wielu z was zdziwi, może nie, ale naprawdę mi się ta piosenka spodobała i ją sobie nucę. Jest to Szwajcaria, oczywista oczywistość. Jest też Armenia, która mi się też zaczyna bardzo podobać i wkręcać. Jest Irlandia, za którą bardzo y, przepadam i mam jakiś taki sentyment, nie wiem. Bardzo, bo, bo, wiecie, jak to zadziałało? To jest mniej więcej w ten sposób, że to sobie lecą te piosenki w tle i ja się łapię potem, że ja idę po pokoju, na przykład idę sobie zrobić herbatę i śpiewam refren tej piosenki. Tak to mniej więcej wygląda i, i tak jest. Wpuściłbym Austrię, bo ją po prostu pokochałem i Może to jest takie moje guilty pleasure, mimo że to nie brzmi jak guilty pleasure, ale ludzie tego jakby nie doceniają, nie lubią, jakby nie jestem za to zły, bo rozumiem, że może się to komuś nie podobać, ale jeżeli się uda jakimś cudnym sposobem yy, pandzie wejść do finału, to ja będę po prostu w niebo wzięty. Yy. Kolejne państwo to na pewno będzie Azerbejdżan. Na pewno Norwegię bym wpuścił. No Maltę oczywiście. Holandię. I jedno miejsce mi zostało. No to będzie Szwecja. To by było takie moje idealne top dziesięć drugiego półfinału. Um, czy was dziwi ten wybór? Dajcie znać w komentarzach. Jak też i podzielcie się, kogo wy byście wpuścili do drugiego półfinału. Nasz plebiscyt już trwa w najlepsze, trwa głosowanie finałowe, więc ym, jurorzy jeszcze mogą głosować do jutra, do godziny dwudziestej, a wy jako widzowie macie czas do piątku, do dziewiętnastego kwietnia, do godziny dwudziestej. Co z wynikami? Ponieważ pytałem was o to, jak chcecie, żeby wyniki były przedstawione, to już teraz mogę wam powiedzieć, że wyniki będą ogłaszane w nowy sposób. Musimy się do tego przyzwyczaić, czy nam się to podoba, czy nie. Myślę, że jest to taka fajna okazja, żeby to sprawdzić, jak to będzie wyglądało. I szykuje się naprawdę wspaniały wieczór z wynikami. Kiedy one będą? Nie wiem. Dajcie znać, czy wolicie, żeby to było jeszcze przed świętami, ale wiem, że też dużo osób może nie mieć czasu na przykład w sobotę wieczorem i jesteście na przykład już u rodziny albo rodzina jest u was. Czy na spokojnie na przykład we wtorek po południu, kiedy chyba też dużo osób nie ma jeszcze wtedy szkoły, po południu na przykład gdzieś godzina osiemnasta, dziewiętnasta byłoby, myślę, spoko. Dajcie znać, nie krępujcie się, piszcie, wpadajcie na fanpage, głosujcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Byle do Maja. Myślę, że może to być odcinek poświęcony już nie Eurowizji dwa tysiące dziewiętnaście, ale ważnemu wydarzeniu, jakim jest dwudziestopięciolecie debiutu Polski w konkursie piosenki Eurowizji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, tak czy siak, cześć!